Czym są ekskluzywy? Tytułami, które platforma ma na wyłączność. Jak wygląda to zjawisko w obecnych czasach i jak należy je oceniać? Oto co na ten temat sądzą redaktorzy growych mediów.
Są dwa rodzaje ekskluzywów na platformy. Pierwszy to wewnętrzne studia deweloperskie należące do producentów platform, które mają przyciągnąć nowych graczy do zakupu platformy. Podpisuje się deale w pewnym sensie patronackie z Sony czy z Microsoftem i dzięki temu za udostępnienie architektury i różnych dodatkowych narzędzi gry wydawane wyłącznie na daną platformę mają większe szanse wykorzystać pełną moc danej platformy. Drugim ważnym elementem ekskluzywów na platformy są ekskluzywy firm zewnętrznych. Jeżeli małe studio nie ma wystarczającej ilości pieniędzy na to, by wyprodukować do końca daną grę lub brakuje jej troszkę technologii, może się w pewnym sensie dogadać czy z Sony, czy z Microsoftem, czy z Nintendo na to, aby za pewne wsparcie zdecydować się, że poświęcimy tą grę tylko i wyłącznie danej platformie. Dzięki temu mamy pieniądze na jej skończenie, dzięki temu mamy szansę na większą kampanię reklamową, na ciekawiej przedstawiony produkt do konsumentów, a więc dzięki temu mamy szansę lepiej sprzedać grę, którą chcieliśmy stworzyć lub którą stworzyliśmy.
No po prostu z rachunku ekonomicznego, no ale jakby tego rachunku ekonomicznego patrzę widzianego bardzo, bardzo z góry. Ja nie widzę nic takiego w Mass Effectie, żeby on nie mógł być zrobiony na PS3. Problemów technicznych i tak dalej, ale być może na przykład silnik graficzny jest tak zrobiony, że nie pasuje do PS3, gdyż to jest kompletnie inna architektura. Oczywiście no, drugą stroną medalu no to są jakby ekskluzywy, są jakby no marketingowym koniem ciągnącym platformę, prawda? Więc tu jest temat też no, wydatków marketingowych i promocji marki. Jeżeli rzeczywiście znajduje się fajną grę, no to, która może pociągnąć platformę, no to warto w to zainwestować, czego przykładem gigantycznym no jest to, co się stało z GTA, które było jakby flagowym tytułem zawsze PlayStation, a teraz tak naprawdę bardziej jest flagowym tytułem Xboxa, gdyż może sam tytuł nie jest ekskluzywem, ale oba dodatki były ekskluzywne na Xboxa. Nie sądzę, żeby ktokolwiek tutaj z branży był w dużym stopniu świadomy, jak to się odbywa i na jakich zasadach się te ekskluzywy dzieją. <laughs> Równie dobrze może się okazać, że tu chodzi o jakieś personalne na przykład, różne dziwne rzeczy. No, przypominam fakt, dlaczego nie ma Nagrody Nobla z matematyki. Polecam sprawdzić.
Tytuły na wyłączność mają jakby dwa założenia. Mamy tytuły na wyłączność od wydawców niezależnych i tytuły na wyłączność od studiów wewnętrznych danego producenta konsoli. Studia wewnętrzne zwykle mają wyznaczyć kierunek, pokazać pełnię możliwości i nadać jakby trend rozwoju gier, czyli na przykład pokazać moc graficzną konsoli. Mają dużo większe wsparcie od samego producenta, od inżynierów, programistów, którzy siedzieli przy tej platformie od początku. I dzięki temu ich tytuły jakby wystają ponad resztę.
I pokazują, co możemy ciekawego z tym zrobić. Tytuły od wydawców niezależnych to są jakby dwie rzeczy. Mamy albo koszta, czyli wiadomo, że produkcja gry na wiele platform jest droższa od produkcji gry na jedną platformę i w momencie jakby dużej ilości konsol na rynku jest to opłacalne. To było w przypadku PS2, kiedy bez żadnych deali pod stołem opłacało się zrobić grę tylko na PS2, gdyż ona się sprzedała w takim nakładzie, że to się zwracało i opłacało. Natomiast czasami warto sobie zabezpieczyć ważny tytuł po to, żeby nakłonić ludzi do kupna danej platformy. Czy na przykład jeżeli Microsoft sobie zaklepuje na pół roku epizody do GTA, to w tym momencie wiadomo, że ludzie, którzy są zajarani tematem GTA i jeszcze nie mają konsoli, czekają na kolejne GTA, żeby kupić konsolę, to wybiorą tę, na której tego GTA będzie teoretycznie więcej. Czy jeżeli mamy na przykład PlayStation, prawda, to wiemy, że tylko tam zagramy w God of War, tylko tam zagramy w Heavy Raina i też to jakby decyduje o wyborze tej platformy. Także opłaca się zainwestować w te tytuły po to, żeby pokazać, że nasz produkt jest lepszy, doskonalszy, dać te argumenty, które będą przy zakupie uwzględniane przez nabywcę sprzętu. Nie opłaca się generalnie jeszcze przy tej ilości konsol na rynku i tak małej jakby różnicy między nimi produkować grę tylko na jedną platformę bez dużego wsparcia finansowego od producenta konsoli. Dlatego też tańszą wersją jest zabezpieczenie albo dealu reklamowego, czyli pokazujemy na przykład Modern Warfare 2 tylko z Xboxami w reklamówkach i tak by dla masowego odbiorcy determinuje, że jeżeli myślę Modern Warfare, to myślę o Xboxie, czy na przykład jeżeli myślę o FIFA, to myślę o PlayStation. Albo też właśnie, jak mówiłem wcześniej, zabezpieczyć rozszerzenia i dodatki, czyli mamy grę, jeżeli jestem graczem, myślę, na którą platformę kupić grę, to wybieram tę, na której ta gra będzie lepsza, doskonalsza, pełniejsza. Nawet nie chodzi tylko o porównanie technologiczne wydajności, ale o to, ile tam będzie zawartości. Czyli na przykład Dante's Inferno ma fajniejsze opakowanie, prawda, i tam są więcej bajerów, edycja ekskluzywna jest tylko na PS3. No i w domyśle te wszystkie jakby argumenty mają skupić się na wyborze platformy.
Tak, ekskluzywy są, znaczy wersje gier ekskluzywnie wydane na jedną z konsol są przede wszystkim decyzją czysto biznesową na dobrą sprawę, dlatego że to są umowy gdzieś podpisywane no nie lokalnie, tylko centralnie i dwie firmy spotykają się i umawiają się po prostu na znacznie większą, szerszą promocję danej gry w przypadku wypuszczenia jej na jedną konsolę, niż miałoby to miejsce w przypadku wypuszczenia jej na wszystkie platformy, czy na dwie te powiedzmy główne konsole. Dzięki temu, że jeden z naszych flagowych tytułów, czyli Splinter Cell Conviction, pojawi się na Xboxie 360, to będzie mnóstwo działań związanych z Microsoftem. Po pierwsze pojawi się konsola dedykowana grze Splinter Cell Conviction, czyli będzie można kupić taką konsolę razem z grą. Po drugie, no cała akcja promocyjna, przede wszystkim na platformie Windows Live, będzie przeprowadzona na bardzo szeroką skalę. To nam się po prostu opłaca.
Tytuły ekskluzywne są po to, żeby sprzedawać konsole, krótko mówiąc. Ekskluzywne, właśnie to jest w ogóle Dosyć głupie powiedzenie, ponieważ nie są one ekskluzywne, tylko na wyłączność. W Polsce nie ma takiego słowa jak ekskluzywny do określenia czegoś, co jest na wyłączność. W każdym razie tytuły na wyłączność są po to, żeby napędzić sprzedaż konsoli, po to, żeby ludzie zajarani jakimś tematem, nie wiem, czy jest to Uncharted 2, dla którego ja kupiłem sobie PlayStation 3, czy jest to na przykład Grand Theft Auto 4, dla którego kupiłem sobie Xboxa. Takie gry na wyłączność, które są tak zwanymi system sellerami, o których wiadomo, że są wypuszczone głównie po to, żeby napędzić sprzedaż tych konsol. Z drugiej strony są też takie, które są po prostu po to, żeby zaprezentować możliwości technologiczne danej platformy, żeby dodatkowo sprzedać więcej kopii. Troszeczkę taka schizofreniczna sytuacja, bo z jednej strony wiadomo, że tytuł, który jest wyprodukowany na różne platformy, sprzeda się lepiej, no bo wiadomo, że sprzeda się i na tym, i na tym, i na tym. Ale z drugiej strony tytuły te wyłącznościowe, po pierwsze nie zawsze ustępują sprzedażą tym tytułom, które są cross-platformowe, a po drugie zdecydowanie jakby przywiązują użytkowników do danej platformy. Oni w tym momencie czują, że wydawca o nich dba, że inwestuje w to, żeby oni mieli coś, co jest wyjątkowe, specjalne i pokazuje w pełni im kolegom, dlaczego oni wybrali ten, a nie inny produkt.
Ekskluzywy były, są i będą i z tym stanem rzeczy chyba się po prostu trzeba pogodzić. Możemy sobie oczywiście wszyscy wzajemnie bardzo życzliwie życzyć tego, by każdy gracz mógł kiedyś zagrać w każdą grę, niezależnie od tego, z jakiej platformy korzysta. Natomiast bądźmy szczerzy, no to do tego prędko nie dojdzie. Dopóki trwa konkurencja, żeby nie powiedzieć otwarta wojna między producentami konsol, dopóty właśnie te dedyki będą jednym z najważniejszych oręży w walce o klienta. No według mnie z obecnych hitów to chyba najważniejszym tytułem na PlayStation 3 jest zdecydowanie Heavy Rain, który ma w pewnym sensie zagarnąć nową rzeszę graczy, to znaczy sięgnąć po bardziej dojrzałych użytkowników konsol, czy może ściągnąć do konsol bardziej dojrzałych użytkowników. Wydaje się oczywistą sprawą to, że najwięcej gier dedykowanych mamy na konsoli Wii, która ma szczególne możliwości, predyspozycje do tego, by tworzyć na nią gry wyjątkowe, takie właśnie, w których możemy sterować za pomocą ruchu.
Ekskluzywy. Ekskluzywy konsolowe są przede wszystkim po to, żeby sprzedać konsolę. Czyli tak naprawdę są po to, żeby gracze chcieli tą konsolę kupić, bo chcą zagrać w daną grę. Ale mają też drugą stronę. Pozwalają twórcom gry lepiej współpracować z producentem sprzętu, wyciągać więcej z tego sprzętu. Po prostu ta współpraca wymusza na obu stronach pewną wymianę darów, która jest z pożytkiem dla graczy. Bo tak naprawdę czy taki Heavy Rain na przykład wyglądałby Tak samo, gdyby wyszedł na kilka platform? Prawdopodobnie nie, bo dzięki temu, że Quantic Dream mogło współpracować blisko z Sony, obie strony starały się, żeby ta gra wyszła jak najlepiej, jak najdokładniej wykorzystywała wszystkie niuanse i możliwości PlayStation 3. Ciekawie im prawdopodobnie stanie się, kiedy te wszystkie nowe gadżety pojawią się na rynku, takie jak właśnie Natal czy słynne różdżki Sony, które chyba podobno będą się nazywały Arc. One prawdopodobnie sprawią, że te ekskluzywy będą wyglądały troszeczkę tak jak w tej chwili na Wii. To znaczy są gry tworzone już od razu z myślą o danej platformie, tak żeby wykorzystać jej zalety, w przypadku Wii oczywiście ten Wii Motion Controller, a w przypadku nowych konsol i nowych ich możliwości prawdopodobnie będzie tak, że będziemy mieli z jednej strony wersję taką bardziej korową, a z drugiej strony taką wersję dla zwykłych może graczy, którzy chcą też wykorzystać sobie po prostu dodatkowe niuanse Natala, Arka czy cokolwiek takiego. Myślę, że ta ekskluzywność będzie tak naprawdę narastała, zmuszając graczy do tego, żeby sięgali coraz głębiej do kieszeni, ale też będzie dawała też większy wybór. Po prostu będziemy mogli się zdecydować, chcemy ten typ konsoli, ponieważ uzyskujemy od niej ten typ gier, jaki nas interesuje. Zupełnie inną sprawą będą kwestie pecetowe. Ekskluzywność na pecety w pewnym sensie wynika z faktu po prostu, że gry tworzone z myślą o pecetach mają swoją specyfikę. No są to głównie RTS-y w tej chwili, choć one też tak migrują powoli na konsole. Coraz rzadziej zdarza się tak, że gra wychodzi tylko na pecety. Splinter Cell, Mass Effect są gry, które wychodzą zarówno na pecety, jak i przynajmniej na jedną konsolę. I tak będzie się działo po prostu. Sama czysta ekskluzywność wychodzenia tylko i wyłącznie na jakąś konsolę, myślę, że to będzie przyszłość tylko w aspekcie wykorzystywania nowych technologii, nowych możliwości. I taki Heavy Rain myślę, że nie miałby większych problemów, żeby pojawić się na pececie, choć może wtedy nie wyglądałby tak interesująco i tak różnorodnie, jak dzięki temu, że Sony mogło współpracować bardzo blisko z Quantic Dream.